Witam serdecznie. Jacek Wilke, Akademia Młodych Husar. Zapraszamy wszystkie chętne dzieci i ich rodziców do dołączenia do naszego projektu naszej Akademii. Akademia Młodych Husar to projekt przeznaczony dla dzieci polonijnych mieszkających w prowincji Gelderland. Zapewniamy fajną, fajnie spędzony czas, miłą zabawę pod okiem fachowych trenerów. Wszystkie informacje dostępne są na naszej stronie facebookowej Akademii Młodych Husar. Serdecznie zapraszamy.
Cześć, jak masz na imię?
Marcel.
E, dlaczego grasz w piłkę?
Bo lubię nią.
E, twój ulubiony piłkarz?
Ronaldo.
Jak ci się podoba w Akademii Młodych Husar?
Fajnie jest.
A zaprosiłbyś inne dzieci?
No.
Możesz powiedzieć, zapraszam wszystkie dzieci do Akademii Młodych Husar?
Tak.
Pozdro-, pozdrowisz wszystkie dzieci?
Tak.
To po-, pomachaj do, do kamery.
Jak wytniesz, to się zaraz
Dokładnie, ale ci powiem, że masz dużo tych kolegów. Bo ja ci powiem, że... Cześć, jak masz na imię?
Kacper.
Dlaczego grasz w piłkę?
E, żeby dobry byłem.
Eee, ulubiony twój piłkarz?
E, e, Marcel.
Eee, dlaczego, jak ci podoba w Akademii Młody Husar?
Hmm.
Jak ci podoba tutaj?
Fajnie.
Jak ci podoba trener?
Dobrze.
Zaprosiłbyś inne dzieci do grania w Akademii?
Mam nadzieję.
Pomachasz? Widzą? Ja powiedziałem, że wystawił pierwszą Tak. Cześć, jak masz na imię?
Basia. <laughs> Tak.
Grasz w piłkę? Lubisz piłkę?
Tak.
A jak ci się podoba tutaj w Husarii, w Akademii Młody Husar?
Fajnie.
Fajny jest trener? Twój ulubiony piłkarz?
E, nie wiem.
Nie masz jeszcze ulubionego?
<laughs> Nie.
A po-, pozdrowisz wszystkich naszych widzów? Pomachasz?
Cześć, jak masz na imię?
Dorotka.
Lubisz grać w piłkę?
Tak.
A jak ci się podoba na- w Akademii Młody Husar? Na treningu, jak ci się podoba? Fajnie jest?
Tak.
A masz swojego ulubionego piłkarza? Czy jeszcze nie?
Tak.
A jak ma na, jak się nazywa twój ulubiony piłkarz?
Sofii.
Pozdrowisz tutaj widzów naszej Akademii? Pomachasz do kamery? Cześć, jak masz na imię?
Julka.
Lubisz grać w piłkę?
Tak.
Jak ci się podoba w Akademii Młody Husar? Tutaj na treningu?
Bardzo.
Fajnie. Masz ulubionego swojego piłkarza? Jak ma na imię?
Nie wiem.
Nie wiesz? <laughs> A pozdrowisz naszych widzów? Pomachasz do, do kamery? Dziękuję.